W dzisiejszym odcinku zagram trzy gry z różnymi typami graczy. Z komputerami, z telefonami i z padowcami. Zagram trzy gry i spróbuję wygrać z każdym typem gracza w grze Roblox Rivals. Jako pierwszą broń bierzemy e, Bur, e, Assault Rifle, e, Daggersy, e, nóż e, i Warhorn. On ma cztery. A nie, to nie jest komputer. Yo. Dostałem. Znowu dostałem. R P G na tą mapę jest full O P. Alright, bro. Ale ja mam dobrego aima. Alright, bro. Ej, wypadłem za mapę. A nie, żyję. Ale się uratowałem. Mam sto H P. Ej, czemu on wypadł? On myślał, że ja wypadłem i zaraz on już wygra rundę. I też chciał po prostu taką sobie randomowo wypaść. Czemu go tam nie było? A, wygrał, rozłączył się, dobra. Wygraną z telefonami mamy już za sobą. Yo, sto pięćdziesiąt, ale to był hit. Zostawiacie łapeczkę w górę i subika za taki szocik. Nie, trafił mnie. pięćdziesiąt. Okej, bratku. Nie, nie trafiłem. Zaraz spadnę. Sześć naboi mam tylko. pięćdziesiąt. One hit. Nie, nie trafiony. pięćdziesiąt, nice. Nie, dostałem. Ojejaj, no teraz walczę z połową H P przez ten granat. sto pięćdziesiąt, nice. Z dwadzieścia pięć H P clutch. Nice. sto pięćdziesiąt. Nie, no nie ma lepszej osoby ze snajperek niż ja w Rivalsach.
sto pięćdziesiąt S. Wygrałem już z telefonami, z komputerami i zostały jeszcze pady. Ale na razie wejdźmy do naszej właśnie e, pas. E, odbierzmy ten właśnie e, goodie pack, e, goodie bag i dostajemy Wrapbox dwa. O, może coś będzie dobrego. E, I dostajemy e, hologram do e, rewolwera, ale mamy jeszcze kapsułkę do e, właśnie naszej trąbki. E, I dostajemy stamtąd e, do trąbki wisiorek, e, ale możemy też kupić e, skrzynkę Halloween, e, więc ją kupujemy e, i otwieramy i dostajemy e, wisiorek do e, właśnie piły łańcuchowej. O, siedemdziesiąty poziom e, pada. Ja go wezmę na challenge jeden versus jeden, może, może zaakceptuję. Nie no, nie doleciałem, mam snajperką gra. Nie, what? Ej, czy na, e, czy na padach jest aimbot? Minus trzydzieści sześć? No nie. Pewnie jest ten aimbot. Jest, wygrana. Wygrana, druga runda wygrana. S. Alright. trzy jeden. Zostaje tylko dwie rundy, żeby ukończyć dzisiejszy challenge. E, lecimy, dajemy Warhorn. Nie, nie doleciałem. Ale dobra. I tak do niego podlecimy na blisko. Oj. Sorry, boss. Nie, nóż. Aimik. Aimik. Aimik jest O P. Jak zawsze. No i zabity, nice. Plus dwadzieścia candy. E, jeszcze jedna e, rundeczka. Warhorn. Minus czterdzieści. Minus dwadzieścia. Okej, bratku. Dobra, na razie. Dobra, widzę, więc udało mi się zrobić dzisiejszy challenge. Wygrałem z każdym typem e, gracza w Roblox Rivals. Zostaw subika, łapeczkę w górę i nara.